Boom! Po prostu robił mu takie sanki, że naprawdę to Jacek Góralski pewnie popatrzył na to i stwierdził: Jezu, chłopie, tak się nie robi, nie? Dla mnie Podolski za to, co zrobił, jest absolutnie frajerem i debilem i jestem w stanie to określić tylko po tej jednej sytuacji, bo to jest sytuacja wybitna, naprawdę. I w takiej Bundeslidze Barcelona to już dawno by w tym dwa tysiące dwudziestym albo w ogóle zleciała z ligi, albo dostała co najmniej jakieś bardzo solidne kary punktowe. Chyba tego jednego zawodnika chcą, to im damy. No Barcelona, wiadomo, to im damy. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Kwadransu Futbolu. Dzisiaj wylosował się dość ciekawy temat ewidentnego braku inteligencji Łukasza Podolskiego, bo w tym temacie nie ma co owijać w bawełnę, naprawdę. Dla mnie to jest akcja niesamowita, więc musimy sobie o tym wspomnieć, ale będzie też o chociażby tym, w jaki sposób Barcelonie jednak udało się zarejestrować Daniego Olmo i dlaczego jest to raczej krzywa akcja, także zapraszam. O co chodzi z Łukaszem Podolskim? Zgaduję, że wczoraj wszyscy mieliśmy przyjemność lub raczej nieprzyjemność usłyszeć, ale na wszelki wypadek wrócimy do tego, ponieważ właśnie wczoraj rozgrywany był turniej piłki halowej gdzieś tam w Katowicach, w Spodku. No jest to wydarzenie, które, umówmy się, no raczej by w większości z nas normalnie nie zainteresowało. Ja bym pewnie nawet nie odnotował, że to się w ogóle wydarzyło, więc w jakiś dziwny sposób Podolski nawet zareklamował to wydarzenie. Co prawda w sposób, który no chyba jednak <laughs> reklamą nie można nazwać, bo nie jest, nie jest to coś w ogóle pozytywnego, ale przynajmniej zrobiło się o tym głośno i właśnie na tym turnieju był, była między innymi drużyna Górnika Zabrze i rozgrywała mecz o trzecie miejsce z inną drużyną, która nazywała się bodajże Wisłoka Dębice. No także widzicie, tu rywale są z, z światowego, nawet europejskiego topu i w tym meczu o trzecie miejsce w piłce halowej w Katowicach z Wisłoką Dębice, w ogóle jakiś taki turniej, wiecie, for fun, tu w ogóle nie ma, nie ma szans, że to nie jest mecz, prawda, o złote kalesony, ani nawet o jakieś poważne pieniądze, ani puchary i tak dalej, nic. To jest piłka halowa w Katowicach z Wisłoką Dębice. I Lukas Podolski stwierdził w takim meczu, czy raczej nie stwierdził, prawda, to nie jest rzecz, którą się stwierdza, to jest raczej coś takiego, że kojarzycie, jak w grach macie takie motywy czasem, że żeby wykonać jakąś akcję, musicie mieć na przykład, nie wiem, dwadzieścia punktów siły albo trzydzieści punktów inteligencji, nie? No to żeby zrobić coś takiego jak Podolski, to właśnie to działa na odwrót. Musisz mieć mniej niż na przykład pięć punktów inteligencji, no nie? I Łukasz Podolski ewidentnie miał w tej sytuacji i pewnie ma do dzisiaj yy, mniej niż te pięć punktów inteligencji, a może nawet mniej niż, nie wiem, dwa punkty inteligencji i postanowił, właściwie nie postanowił, tylko po prostu wwalił się w tego zawodnika, tej Wisłoki, na wysokości kolan w niego, bezpośrednio, bez w ogóle żadnej, widać to w tej sytuacji doskonale, bez żadnej intencji w ogóle zagrania piłki. Ta piłka gdzie indziej, nogi Podolskiego gdzie indziej. On po prostu jakiegoś, widać też, że to jest młody ziomek, nie? Więc on jakiegoś naprawdę młodego ziomka, jakiegoś tam zespołu trzecio- czy czwartoligowego w turnieju halowym, boom! Po prostu robił mu takie sanki, że naprawdę to Jacek Góralski pewnie popatrzył na to i stwierdził: Jezu, chłopie, tak się nie robi, nie?
Ale w ogóle Podolskiemu to nie przeszkadzało. Nie przeszkadzało mu to też w tym, żeby w ogóle być oburzonym. On to zrobił i był na tyle bezczelny, żeby być oburzonym, że jak to w ogóle jest faul. W ogóle dostał żółtą kartkę, nawet nie dostał czerwonej. On zrobił zamach na, na nogi tego, tego piłkarza, tego człowieka. Mógł go wyłączyć na kurde, nie wiem, rok, na zawsze, jakby jeszcze inaczej trafił, wiecie o co chodzi. Dostał żółtą kartkę i jeszcze miał czelność później rzucić w niego piłką, bo był oburzony, że ten śmie, no przepraszam, leżeć i zwijać się z bólu na murawie. No kurde, stary, no jak możecie boleć fakt, że praktycznie wyprostowanymi nogami wbiłem ci się na wysokości kolan. Strasznie dziwna akcja. No nie, więc i, i to jest, to jest, to jest niesamowita bezczelność, bo yy, rozumiem, że czasami w piłce nożnej takiej normalnej, no nie, gdzie wiadomo, tam właśnie jest o co grać w Lidze Mistrzów i tak dalej, emocja, presja, szybkie tempo gry i tak dalej. I czasem jak jeden zawodnik sfauluje drugiego, to on się będzie wykłócał, że panie sędzio, ale w ogóle ja go nie dotknąłem, a później widzimy na powtórce, że dotknął go i to dość solidnie, no nie? Ale dobra, możemy uwierzyć, że jakby w tym całym, w tym hit, w tym gorą... Nie da, nie da się tego przetłumaczyć hit dobrze na, na, na polski z angielskiego. No, że wiecie, w tej, w tej całej, w tym wysokim tempie akcji on faktycznie sfaulował kogoś, ale nie zauważył, no nie, i, i to się zdarza. Natomiast tutaj, nie mówię, to nie był atak, to był zamach na typa, normalnie na jego nogi, nie? To był coś takiego robi się chyba komuś, kogo albo się nie lubi, albo nawet nie nie lubi, bo jak kogoś nie lubisz, na przykład kolegi z pracy, to mu nie łamiesz nogi. Takie coś to możesz zrobić komuś, kogo nienawidzisz po prostu sekretnie, całym swoim sercem, no nie? A nie jakiemuś typowi w ogóle na <laughs> meczu piłki halowej. I, i jest to dla mnie bardzo dziwne. I nie, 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 nie uważam, że w takiej sytuacji jest jakieś miejsce na miękkie słowa. Dla mnie, dla mnie Podolski za to, co zrobił, jest absolutnie frajerem i debilem i jestem w stanie to określić tylko po tej jednej sytuacji, bo to jest sytuacja wybitna, naprawdę. To jest dla mnie trochę coś takiego, bo ktoś może powiedzieć, że a, ale to tylko przecież mecz piłki halowej, on tylko to jedna akcja sfaulował ziomka, o tam, o tam od razu, po co od razu wyzywać Podolskiego jako człowieka, przecież to nic wielkiego się nie stało. No niby tak, ale pomyślcie sobie, ja, ja przynajmniej traktuję to w ten sposób trochę, jak gdyby ktoś się nawalił i pojechał samochodem. I teraz tak, niby to jest tylko jedna sytuacja, no i raz się tam zdarzyło, poza tym, no to człowiek dobry i tak dalej, no raz wziął i w pełni narąbany pojechał samochodem. Więc nie powinniśmy go przez to oceniać, no ale to jest taki rodzaj sytuacji, że z dużym prawdopodobieństwem możesz założyć, że to jest debil. No to jest debil, jeśli zrobi coś takiego. I ja po tej jednej sytuacji jestem w stanie stwierdzić, że to jest debil, żeby w takiej sytuacji nie przeszły ci neurony po mózgu, nie połączyły się tam, prawda, połączenia, że szare komórki nie zatrybiły, że kołacze nie zrobiły tururu i mu nie poszła informacja, nie wcinaj się w tego typa, jakbyś chciał mu urwać golenie, No to przepraszam, no dla mnie to jest po prostu kretyńskie i tylko na tym się zatrzymamy, żeby, żeby się trzymać jakiegoś tam słownika mniej więcej ludzi kulturalnych, chociaż no już frajer to nie jest może <laughs> słownik ludzi kulturalnych, ale wiecie, o co chodzi. Tym bardziej, że w przypadku Podolskiego to nie jest jedyna sytuacja, no nie? I to jest chyba w tej historii najlepsze, nie najlepsze, najgorsze właśnie, ale bardzo istotne, bo przecież nie tak dawno znowu temu, prawda? Co było w meczu z Piastem? No było dokładnie to samo, też było brutalne wejście w typa, za które nie dostał czerwonej kartki, co jest też dla mnie w ogóle hitem. I też widziałem już ludzi, którzy zastanawiają się nad tym, czy gdyby to nie był Podolski, tylko jakiś zwykły Kowalski, czy wtedy to już by nie był inaczej traktowany, nie wiem, choć się domyślam, ale w to nie chcę wchodzić, nie dostał czerwonej kartki. I później też pokazał typowi jeszcze oczywiście gest Kozakiewicza, bo ten śmiał tam leżeć po takim brutalnym ataku, no nie, więc wiecie, raz to jeszcze powiedzmy, no nie, ale jeśli drugi raz coś takiego się pojawia, widać, że w tej bani coś bardzo mocno nie trybi, nie wiem, czy to naprawdę jest głupota, czy on ma jakieś problemy z agresją, ale to jest człowiek w ogóle niebezpieczny, a jeszcze bardziej niebezpieczne jest to, że on kar za to nie otrzymuje. To jest chore, że nie ma tego motywu pouczenia, który dałby przykład, no nie, że takiego typa zawieszasz na jakieś parę meczów, co najmniej dajesz mu sporą karę finansową i idzie sygnał w świat, ten piłkarski, że tak się nie robi, to się źle dla ciebie skończy. No nie możesz tak robić. Możesz ciąć typów w ogóle, narażać ich na wielomiesięczne, może nawet letnie kontuzje. Możesz. I w ogóle nic, nic, nic z tym nie zrobimy. Dla mnie to jest straszne. No dobrze, a o co chodzi z Olmo? O co chodzi z Olmo? E, temat numer dwa. Z Olmo już jakiś tydzień, a może dwa tygodnie temu troszkę się tutaj śmiałem, w sensie nie z Olmo jako zawodnika, tylko z oczywiście sytuacji wokół Daniego Olmo, ponieważ było przez długi czas to takie widmo, tej, te, te, taka groźba, że Barcelona może nie zarejestrować Daniego Olmo i Pau Wiktora, chociaż ten Pau Wiktor to tam mało kogo obchodzi, no ale rozbijało się o to dwójkę tych zawodników, dlatego że no nie zdążyli, tam deadline był chyba właśnie do końca roku, tak, do trzydziestego pierwszego grudnia, Barcelona tam nie, nie zdążyła go zarejestrować, no więc nie powinien być <laughs> zarejestrowany Olmo przez to, no nie, no logika nakazuje <laughs> twierdzić, myśleć, że jeśli jesteś klubem piłkarskim i nie zarejestrowałeś piłkarza w wyznaczonym czasie, to on nie może później <laughs> występować dla twojej drużyny, no bo nie wywiązało się z tego obowiązku, ale okazuje się, że Barcelona to w ogóle nie jest dla niej przeszkoda, bo odwołali się tam oczywiście do jakichś, jak, jakichś sądów, jakichś instytucji i tak dalej i, i szło im różnie. Na początku wydawało się, że nie, mimo wszystko się nie uda właśnie i że te pięćdziesiąt baniek na Olmo pójdzie się walić, że on odejdzie za darmo i tak dalej. Ale potem okazało się, że nie, jednak te wszystkie instytucje, te sądy i tak dalej zlitowały się i przyznały jakiś tam środek zapobiegawczy, który polega nie mniej, nie więcej na tym, że Olmo przez te najbliższe parę miesięcy, czyli praktycznie resztę sezonu będzie mógł grać w Barcelonie, będzie normalnie zarejestrowany i oni tam później wrócą do tej sprawy. Ale oczywiście to, że później ten sąd wróci do tej sprawy, to nie ma żadnego znaczenia. To nie ma żadnego znaczenia, bo i tak ważne jest dla Barcelony to, że on teraz przez styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj będzie mógł grać, a potem latem to już go sobie od nowa na nowy sezon zarejestrują i już w ogóle problemu nie będzie. Więc według mnie to jest żart. Takie pobłażanie drużynie według mnie to jest żart, tym bardziej, że wiecie, no wiemy, jak działa świat, tak? Wiemy, jak działa piłka nożna. Barcelona jest mimo wszystko jednym dalej z tych top trzech najbardziej medialnych klubów świata najpewniej, tak? Obok United i oczywiście Realu. Więc wiadomo, że takiej marce pewne rzeczy uchodzą. Co mam na myśli? Taka marka nie może umrzeć już praktycznie. Co nie jest do końca sprawiedliwe i fajne, ale takie są fakty. Chodzi mi o to, że kiedy w tym dwa tysiące dwudziestym roku covidowym te wszystkie długi Barcelony wyszły na jaw, w sensie wyszły na jaw, no tak się już nakumulowały, że wiecie, tam mieli problem z transferami, nie mogli zatrzymać Messiego i tak dalej. Kiedy to wszystko się, się nakumulowało tak dalej za Bartomeu, to w normalnej lidze, typu na przykład Bundesliga, gdzie wiemy, że tam u Niemca, jak u Niemca, wszystko jest porządnie, dokładnie wyliczone, tam te zasady finansowe są bardzo takie e, strict, prawda, ale są takie sprawiedliwe. Są sprawiedliwe, tam, tam wszystko jest, jest e, poukładane. I w takiej Bundeslidze Barcelona to już dawno by w tym dwa tysiące dwudziestym albo w ogóle zleciała z ligi, albo dostała co najmniej jakieś bardzo solidne kary punktowe, no nie? W każdej normalnej lidze ta, taki bajzel, jaki oni mieli po prostu, ruina, do jakiej doprowadzili ten klub ci prezesi właśnie, a ostatnio Bartomeu, ta, ta ruina byłaby, byłaby nałożona kara za to wszystko, no nie? Ale w La Liga oczywiście, że mieli problem z transferami, rejestracją, ale nie było żadnych konsekwencji, żadnego spadku, żadnych punktów, żadnych nic. Po prostu oni odczuwali to w ten sposób, że nie mogli robić transferów za bardzo, ale nic poza tym, no nie? I to w samo sobie, to samo w sobie już jest nie do końca sprawiedliwe, jest niefajne, że przez to, że klub jest, wiecie, tak duży i, i ci Chińczycy przyjeżdżają na to Camp Nou, albo teraz na Montjuic i kupują te koszulki, czapki, tam Messi, albo nie Messi, może teraz Yamal i tak dalej, no nie? Przez to, że, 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 że taki fanbase sobie zbudowali taką markę, to już nie mogą upaść, no nie? Ale to tyczy się, wiecie, nas wszystkich, w sensie jako kibiców dużych drużyn i naszych klubów. Nie, Real też by pewnie, pewnie, znaczy pewnie już na pewno nie może upaść, United, Liverpool, Inter. To są kluby, które mogą mieć teraz ogromne problemy finansowe, ale nie upadną. Za duży fanbase, za duża marka, to w ogóle nie ma szans, nie? Natomiast dla mnie fakt, że pobłaża się Barcelonie w takiej sprawie jak ta z Olmo, to już jest obrzydliwe, bo brak Olmo Barcelonie nic by nie zmienił. No nie? To nie jest tak, że coś by się dla nich dużo, to nie byłaby tragedia, nic by się nie stało. Barcelona dalej mogłaby te pół sezonu dograć, dalej miałaby kadrę, która mogłaby walczyć spokojnie o La Ligę, nawet może coś podgryzać w Lidze Mistrzów, no nie? Flick to ładnie poukładał, więc, więc dlaczego nie? To nie byłby żaden dramat. Oczywiście Bardzo by się w tym momencie Duma Katalonii skompromitowała przed całym światem tym, że wydała pięćdziesiąt baniek na Olmo, który zagrał pół roku, był w tym czasie kontuzjowany chyba przez miesiąc albo dwa i odejdzie za darmo w styczniu. No nie, oczywiście byłoby to kompromitujące, też straciliby całkiem sporo pieniędzy, jak na swój obecny stan, prawda, finansowy, pięćdziesiąt baniek plus te jakieś tam pensje, które mu e, musieli zapłacić, albo nawet jakby rozwiązali kontrakt, to pewnie też tam coś by mu jeszcze dodatkowo musieli dopłacić, nie wiem, jak dokładnie ta klauzula wyglądała. W każdym razie Barcelona straciłaby bardzo dużo pieniędzy, byłaby to swego rodzaju kompromitacja, ale dalej by żyła. I to na całkiem wysokim poziomie, no nie? I to właśnie fakt tego, że nawet tutaj trzeba pomóc Barcelonie, nawet tutaj trzeba pójść im na rękę, no nie? Nie w kwestii bankructwa, nie w kwestii tego, że dobra, chcemy utrzymać Barcelonę jako markę przy życiu, to damy im jakieś lżejsze kary, jak te parę lat temu. Nie. Tu nawet rozbija się o to, że dobra, tego jednego zawodnika chcą, to im damy. No Barcelona, wiadomo, to im damy. No bo słuchajcie, ja nie mam wątpliwości, że gdyby tu chodziło o jakiś inny, mniejszy klub typu Elche, wyobraźcie sobie, że jakieś kurde Elche albo Almeria by nie zdążyły zarejestrować zawodnika do trzydziestego pierwszego grudnia. I co, myślicie, że poszliby do sądu i też sąd by im nagle przyznał, tak, to prawo, żeby nagle sobie jakiegoś tam, wiecie, no-name'a Carlosa Fernandeza, trzydziestoletniego jakiegoś, kurde, pomocnika zarejestrowali, tak, daliby im ten środek zapobiegawczy? Tak, na pewno, <laughs> na pewno, no, no. Wydaje mi się, że jednak nie. Więc absolutnie nie dziwi mnie fakt, że Las Palmas i Atletico Madryt publicznie tam wydały oświadczenia, w których to potępiły, powiedziały te kluby, że jest to precedens niebezpieczny. Oczywiście, że jest. Każdy <laughs> precedens łamania zasad jest niebezpieczny. Podobnie trochę jak to, co mówiłem o Podolskim. To, że on za takie wejścia nie dostaje kar, może być zapalnikiem, żeby niektórzy gracze stwierdzili, że dobra, ja też mogę grać agresywnie, ja też mogę robić takie wślizgi i nie będę za to miał problemów, no nie? I tak samo tutaj to, że klub sobie może ławnie, <laughs> ławnie, jawnie łamać zasady, no to nie jest to zbyt fajne. I tak jak na przykład to Atletico może nawet, wiecie, Atletico też jest dużą marką, więc oni też mogliby teoretycznie mieć profity z tego. Tak Las Palmas, no nie, te wszystkie mniejsze kluby, mówię. No z ich perspektywy to jest bardzo niesprawiedliwe i bardzo mi się nie podoba, że taki proceder, taki, taki, taki proceder jest dozwolony. Bardzo jest to niesprawiedliwe. A zakończymy ten odcinek szybką wrzutką na koniec o Kwaraccheli, bo akurat wziąłem, obudziłem się, przeczytałem ten news i stwierdziłem, że dobra, damy sobie, na koniec sobie o tym powiemy, ponieważ ten oczywiście Gruzin ma niedługo przejść do P S G. Podobno takie pojawiły się informacje, że już jest nawet całkiem mocno dogadany. Nie wiem, czy już transfer w styczniu wchodzi w grę. Zdziwiłbym się, gdyby tam Napoli na to poszło, ale też ostatnio mówił Conte jawnie o tym, że Kwaracchelia chce odejść. A jak już trener mówi jawnie na konferencji, że chcesz odejść, no to ten klimat w drużynie, no to już nie może być za dobry, prawda? Więc może nawet chociażby ze względu na to ten transfer zimą byłby możliwy. Kwara jest piłkarzem, który Chyba nadal utrzymuje swój poziom, ja tam dużo Napoli nie oglądam, ale na te statystyki popatrzyłem. Dupy to nie urywa, on chyba w siedemnastu spotkaniach ligowych w tym sezonie ma pięć bramek i trzy asysty. Coś w tym stylu, no nie, więc no ale dalej jest piłkarzem jak, jakimś no takiej mimo wszystko klasy e, światowej. To, że idzie do P S G, oczywiście szkoda, no bo umówmy się, że tam chodzi głównie o pieniądze. Nikt, kto poszedł do P S G kiedykolwiek, nie poszedł tam chyba po to, żeby coś wygrywać, tak, umówmy się. Ligę to jest trochę tak, jakbyś powiedział, że nie wiem, wygrałeś turniej recytowania wierszów w klasie trzeciej w podstawówce. Super, ale kto pytał, no nie? To trochę takie z ligę fajnie, ale kogo to obchodzi? To nie jest tak, że pod koniec twojej kariery jak będą ci podliczać te tytuły, no nie, i mówić, wow, byłeś legendą ligę. Kogo to obchodzi, no nie? Więc, więc umówmy się, nikt, nikt nie idzie do P S G, żeby tam coś wygrywać, ani chyba się <laughs> rozwijać za bardzo, bo to też nie jest, nie jest jakaś opcja. Eee, więc trochę szkoda z tego z Kwaraccheli, myślałem, że może pójdzie w jakimś fajniejszym kierunku. Chociaż też ciężko sobie mi wyobrazić, gdzie teraz, no bo do La Liga raczej nie, bo tam ani Real, ani Barcelona. Znaczy Barcelona może by chciała, ale nie ma pieniędzy, a Real to by raczej nie chciał, bo my już atakujących nie potrzebujemy więcej, dzięki. Eee, <laughs> kolejnego lewego skrzydłowego do kadry już wystarczy, już nie chcemy. Więc może do Premier League, może ta jakaś Chelsea jeszcze by znalazła trochę pieniędzy w sakiewce, może United by odpaliło się czy coś. Takie, takie bardziej kierunki myślałem w P S G, trochę szkoda. Mm. No ale zobaczymy, jak tam sobie, jak tam sobie poradzi. Ostatnio w P S G jest o dziwo deficyt chyba gwiazd, no nie? W sensie po tym, jak odszedł Neymar, Messi, Mbappe po kolei, no to w tym momencie w ataku największą gwiazdą jest, nie wiem, Kolo Muani, który przyszedł za <laughs> chyba prawie sto milionów i okazało się, że gra jak gówno totalne, albo Dembele, który oczywiście jest piłkarzem, jak wiecie, jak Piotr Zieliński, jak, tak jak mówił Brzęczek z Piotrem Zielińskim, nie? Że jak tam coś mu się przestawi w głowie, to jest super. Więc jak Dembele wstanie dobrą nogą i coś mu się w głowie przestawi, to jest super, no nie? Problem w tym, że jednak w piłce nożnej na tym poziomie ważny jest ten taki stały poziom, żeby utrzymywać, no nie? Żeby być zawodnikiem, szczególnie jak się jest tak ważnym i tak wysoko opłacanym jak Dembele, żeby być zawodnikiem, na którego non-stop można liczyć. A na Dembele nie non-stop można liczyć, na niego czasem <laughs> można liczyć, ale zazwyczaj w ogóle nie można liczyć, więc y, tam w ataku ewidentnie potrzeba kogoś, kto umiałby kopać piłkę fajnie. No i dobra, może Gruzin, może Kvaradona będzie tym, kto będzie tę piłkę kop-, kopał lepiej po prostu i będzie jakimś nawet liderem może tej drużyny, nie wiem, ale dla mnie i tak P S G to jest drużyna, która nigdy nie wygra Ligi Mistrzów, nawet jakby tam miał grać po prostu sam Anioł Stróż, to myślę, że tutaj sprawiedliwość yy, po prostu yy, utrzyma się, status quo, przynajmniej taką mam nadzieję, i P S G nigdy nie wygra tego. Więc na dzisiaj to by było tyle. E, dziękuję za oglądanie. Dzisiaj jest o godzinie dwudziestej, właśnie sobie przypomniałem o tym El Clasico w Superpucharze Hiszpanii, w którym w ogóle <laughs> Barcelona nie powinna być, ponieważ oczywiście nie wygrała żadnego pucharu w poprzednim sezonie, no nie, nie wygrała Pucharu Króla ani, ani La Liga, bo Puchar Króla wygrał Athletic, tak, a La Liga wygrał Real. Więc, no ale oczywiście pan Arab jakby płaci za to, żeby była, było El Clasico, więc musi być El Clasico, wiadomo. No niemniej będzie oglądane, będzie fajnie, zobaczymy, kto wygra. Ja stawiam na... No jestem zobligowany postawić na Real, ale to może pójść w każdą stronę. Oby to po prostu był ciekawy mecz. Więc dziękuję jeszcze raz, widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Hej!